Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj spotkać się z Państwem i mówić właśnie na ten temat. Chciałabym zacząć od tego, żebyśmy na chwilę cofnęli się w przeszłość. Miałam 13 lat, kiedy pierwszy raz pomyślałam o sobie, że jestem gruba. Pamiętam to do tej pory, mimo że minęło tyle lat. W gabinecie szkolnej pielęgniarki podczas rutynowych badań pielęgniarka zapisała mój wzrost i moją wagę. Kiedy zobaczyłam tą liczbę, poczułam w ciele napięcie i pamiętam tą myśl, która przyszła mi wtedy do głowy. To nie może być prawda, to jest za dużo, muszę schudnąć, jest mnie za dużo. Kiedy pielęgniarka na chwilę wyszła z pokoju, wzięłam długopis i szybko poprawiłam tą cyferkę, żeby była mniejsza. Nie chciałam, żeby ludzie wiedzieli o mnie, że tyle ważę, że jestem taka duża. Nie chciałam, żeby postrzegali mnie przez pryzmat tych dwóch cyferek. Zmieniłam tą liczbę, ale to poczucie pozostało. To były czasy, kiedy nie było TikToka, nie było Instagrama, nie było Facebooka. Świadomość tego, jak powinnam wyglądać, czerpałam z kobiecych magazynów. To stamtąd dowiadywałam się, jak powinna wyglądać moja sylwetka, jak powinnam o nią dbać, co powinnam zrobić, żeby ukryć mankamenty swojej urody. Pamiętajmy, że miałam wtedy 13 lat, a porównywałam się do dorosłych kobiet, które były wyretuszowane na stronach tych magazynów. Chciałam, żeby to, jak wyglądam, to, co widzę w lustrze, odzwierciedlało to, co widzę na tych stronach. Uczyłam się tego, co mam ukrywać i jak mam się zachowywać. Od tamtej pory minęło bardzo dużo czasu. Ja nie jestem już tamtą dziewczynką, ale w swojej pracy zawodowej spotykam bardzo dużo takich dziewczynek i chłopców. Młodych ludzi, którzy czują, że ich ciało jest wrogiem, że to, jak to ciało wygląda, jest nieadekwatne, że ono powinno wyglądać inaczej. Ludzi, którzy chcą zniknąć, którzy czują się nikim, dlatego że to, jak wyglądają, jest inne niż to, jak wyglądają osoby, które followują w social mediach. To wpływa na ich samopoczucie, to wpływa na ich zachowanie, to wpływa na ich odwagę podejmowania różnych wyzwań w świecie. To jest ogromnie ważny temat, który cały czas nam towarzyszy. Tak wygląda nasz świat. Normy, z którymi na co dzień stykają się młodzi ludzie i które internalizują, sprawiają, że czują rozczarowanie, kiedy widzą w lustrze coś innego niż to, co uważają, że powinni zobaczyć. To poczucie bycia niewystarczającym, niewystarczającą jest nierozerwalnie związane z tym rozczarowaniem, którego doświadczają, kiedy to odbicie w lustrze nie odpowiada temu, co widzą na co dzień w mediach, które przeglądają i które scrollują. Kiedy młody człowiek uwewnętrznia te wzorce, a następnie nie jest w stanie ich spełnić, bo wszyscy wiemy, że to jest niemożliwe, żeby spełnić te normy, które narzucane są nam z zewnątrz przez mainstream, pojawiają się bardzo różne emocje. Pojawia się niezadowolenie, pojawia się przygnębienie, pojawiają się negatywne emocje. Wystarczy krótka ekspozycja na tego typu materiały, żeby samopoczucie młodego człowieka zmieniło się na gorsze. Kultura narzuca nam pewne ideały. One się zmieniają, one są też różne zarówno w czasie, jak i w miejscu. Kultura zachodnia promuje szczupłość. Tak nie było zawsze. Wcześniej ideałem czy też wyglądem, do którego się dążyło, były zupełnie inne kształty, większe, obfitsze, puszyste, które świadczyły o płodności i o atrakcyjności. Obecnie szczupłość kojarzona jest nie tylko z wyglądem. Szczupłość to też określone cechy, które się tej szczupłości przypisuje. To sukces, to osiąganie, to produktywność, to kontrola nad swoim życiem. Z kolei osobom z nadwagą czy osobą otyłym również przypisuje się negatywne cechy. Przypisuje im się brak kontroli nad swoim życiem, lenistwo i nie tylko. Tak więc wygląd młodym ludziom kojarzy się nie tylko z tym, co widzą w lustrze, ale również z tym, kim są. Ponieważ ten temat jest tak obecny i tak często spotykamy się z nim, kiedy mamy do czynienia z młodymi ludźmi, zdecydowaliśmy się nim zająć. W maju tego roku wraz z kolektywem badawczym Ciekawość przeprowadziliśmy badania wśród nastolatków i teraz podzielę się z Państwem kilkoma ważnymi wynikami. To, ile serduszek i reakcji dostają młodzi ludzie w social mediach, to jest takie współczesne być albo nie być. Jest to bardzo dla nich ważne. Regularnie sprawdzają, jak to, co publikują na Instagramie czy w innych social mediach, jest odbierane przez innych. Media społecznościowe są taką przestrzenią, w której eksperymentują ze swoją tożsamością, budują swój wizerunek, ale też wystawiają się na ocenę i konfrontują się z tym, w jaki sposób zostaną przez innych ocenieni. Te pozytywne oceny są dla nich ogromnie ważne. Sprawdzają, czy je dostają i w momencie, kiedy na przykład ich wizerunek, który opublikowali, nie zyskał wystarczającej ilości pozytywnych reakcji, zdarza się, że po prostu go usuwają i starają się zamieścić coś, co będzie bardziej popularne, czy też bardziej trafi w gusta ich odbiorców.
Ważne jest to, jak inni nas odbierają, bo kiedy inni postrzegają nas jako ładnych, to my też czujemy się ładni. Proszę zobaczyć, jak bardzo ten obserwator, często obserwator, którego nie znamy, który jest po drugiej stronie, na którego też projektujemy bardzo dużo, wpływa na to, jak my się ze sobą czujemy. Takie serduszko może sprawić, że ja poczuję się ładna, a jak się poczuję ładna, to będę szczęśliwsza, będę miała dostęp do większej ilości swojej wewnętrznej mocy. Kiedy tego serduszka nie dostanę, poczuję się gorzej, mój nastrój opadnie, nie będę miała siły, poczuję się beznadziejny i tak dalej. Bardzo ciekawe wyniki badań dotyczą stosowanych przez nastolatki filtrów. Pomimo tego, że 30% z nich przyznaje, że stosuje różne metody poprawiania wyglądu przed publikacją w internecie, to jednocześnie większość badanych twierdzi, że stosowanie filtrów nie jest dobrze widziane. Czyli celem jest zrobienie takiego zdjęcia, na którym wyglądam bardzo dobrze i atrakcyjnie, ale nie poprawianie go filtrami upiększającymi. I w jaki sposób się to osiąga? Między innymi robiąc bardzo wiele ujęć takich samych ujęć i wybierając takie, na którym wyglądam najlepiej. Ostatnie badania DAF, Piękno bez filtra, pokazały, że wśród dziewcząt tych zdjęć jest średnio 14, czyli nastolatka zrobi 14 zdjęć, zanim wybierze któreś do publikacji. Instagram jest taką przestrzenią, która stanowi dla młodych taką wizytówkę, sposób na pokazanie siebie. Często młodzi ludzie mają dwa konta, takie, które jest dostępne dla rodziców, na których publikują inne treści niż na tym koncie, które jest prywatne i do którego dostęp mają ich rówieśnicy. Poznając się na różnych imprezach czy podczas różnych spotkań, wymieniają się danymi dotyczącymi Instagrama i tam inne osoby mogą wejść i poznać i dowiedzieć się czegoś na ich temat. Dlatego to, co kreują na Instagramie, podchodzą do tego bardzo poważnie. Ta kreacja jest poddana najpierw ich surowej ocenie. Wybierają rzeczywiście takie stylizacje, w których wyglądają dobrze, outfity, które są fajne, które są dobrze wystylizowane, wybierają najlepszą wersję siebie, żeby pokazać w tych mediach. Kiedy opublikują w internecie jakieś treści, to odczuwają stres związany z tym, jak zostanie to ocenione. Blisko 40% martwi się tym, w jaki sposób, jaka będzie reakcja na to, co publikują.
34% chciałoby na co dzień wyglądać tak, jak na zdjęciach publikowanych w internecie. I zatrzymajmy się na chwilę przy tej danej, dlatego że wchodzimy w taki obszar, gdzie już nie tylko porównujemy się z celebrytami, influencerami, modelami czy modelkami, ale zaczynamy porównywać się z samymi sobą. Czyli to zdjęcie wyretuszowane, zmienione, przerobione przez filtry, przyzwyczajamy się do tego, że wyglądamy właśnie tak i później tym bardziej rozczarowani jesteśmy tym, jak wyglądamy na co dzień, kiedy nie zastosujemy dobrego oświetlenia, nie zastosujemy odpowiedniej pozy, w której wyglądamy szczuplej, czy nie zastosujemy odpowiedniego filtru. Ten dysonans pomiędzy tym, do czego dążymy, a co się nie wydarza, bo tu i teraz wyglądam nie tak, jak na tym zdjęciu, potrafi być bardzo, bardzo bolesny. Ta waga wyglądu i wygląd, to jak wyglądam, jest ogromnie ważne. Nie tylko dlatego, że atrakcyjny wygląd przyciąga uwagę i zyskuje dużo pozytywnych reakcji, ale również dlatego, że łączymy atrakcyjność fizyczną z dostępem do innych zachowań, takich jak umiejętność zdobywania popularności, czyli jeżeli jestem ładna, jeżeli wpisuję się w te wzorce promowane przez mainstream, to mogę też być popularna. Jeżeli jestem ładna, to będę miała więcej przyjaciół. Młodzi ludzie też uważają, że ładne osoby są szczęśliwsze. Kto nie chce być szczęśliwy, mieć wielu przyjaciół, być popularny? To sklejenie tych dwóch zjawisk ze sobą, atrakcyjność fizyczna, tak jak ona definiowana jest przez te kulturowe normy, plus to, co się z nią łączy, czyli właśnie przyjaciele, szczęście, popularność, jest bardzo groźnym zjawiskiem. 24% młodych ludzi ma poczucie, że gdyby lepiej wyglądało, a myśląc lepiej, ma na myśli, gdyby bardziej wpisywało się w te standardy, które są promowane, ich życie byłoby lepsze. Czyli taka, jaka jestem, nie mogę być taka szczęśliwa. Taka, jaka jestem, od razu na początku myślę sobie, nie będę miała tych przyjaciół, bo kto chciałby przyjaźnić się z kimś, kto nie jest atrakcyjny. Nie będę szczęśliwa, nie osiągnę tego szczęścia jak koleżanka, która wygląda inaczej, czy jak influencer, którego obserwuję. Media społecznościowe są też dla młodych ludzi źródłem zarówno presji, jak i inspiracji. Szczególnie młode dziewczyny przyznają, że czerpią z mediów społecznościowych bardzo dużo wiedzy dotyczącej tego, jak dbać o swój wygląd. Co ciekawe, zalew tych informacji dotyczących tego, jak modyfikować swój wygląd, jak zrobić sobie rzęsy, paznokcie, makijaż, jak ukryć różne mankamenty urody, wpływa na to, że ta uroda jest w centrum zainteresowania, że ona jest w centrum świata i wokół niej mój wygląd jest w centrum świata i wokół tego kręci się wszystko inne. Czerpią inspiracje dotyczące wyglądu. To akurat może być pozytywne, kiedy inspirują się różnymi stylówkami z Pinteresta, ale też kiedy dopiero mając taką stylówkę, która odzwierciedla to, co widzą w mediach społecznościowych, jeżeli wtedy dopiero czują się dobrze, to znowu to jest obszar do przyglądania się i do pracy, bo też przecież nie zawsze możemy wyglądać tak jak osoby, które w tych mediach społecznościowych się znajdują. Nie zawsze stać nas na taki wygląd, nie zawsze mamy do niego dostęp. Chciałabym mieć usta jak Kylie Jenner. To też zdanie, które się pojawiło w tych badaniach. Osoby, które młodzi ludzie obserwują w mediach społecznościowych, wpływają na to, jak czują się ze sobą, ale też wpływają na to, jak chcieliby wyglądać.
Persons who are followed by young people in social media influence their self-esteem and are also serving as a model.
A chcieliby wyglądać właśnie jak to, co widzą, czyli mieć powiększone usta czy zmieniony nos.
Young people want to look as the celebrities they see, so they want to enlarge their lips or they want to change the shape of the nose.
Takie osoby są inspiracją, ale też wpływają na to, na samopoczucie.
They find inspiration in these people.
Są inspiracją do tego, żeby nie zawsze do tego, żeby są inspiracją do tego, żeby poprawiać swoje zdjęcia, żeby dążyć do tego popularnego czy promowanego wyglądu.
Of course, they are a source of inspiration to
Ta dążność do tego, żeby być tak jak osoby, które widzę w social mediach, jest wśród młodych ludzi bardzo, bardzo duża. Pojawia się też bardzo naturalne porównywanie siebie, najczęściej na niekorzyść własnej osoby. Wyglądać tak jak osoby, których profil śledzę, chciałoby ponad 30% młodych ludzi. Wśród osób, które są ofiarami hejtu ze względu na wygląd, to jest blisko 50%. Czyli znowu wracamy tutaj do tego, że nie lubimy tego, jak sami wyglądamy, to pożądany wygląd widzimy na zewnątrz, jesteśmy oderwani od swojego ciała i wszystko oderwani od swojego ciała, od tego, kim jesteśmy, nie jesteśmy w kontakcie ze sobą, natomiast jesteśmy w kontakcie z obrazkiem, który jest czasem nierealny. I młodzi ludzie wiedzą o tym, że to, co oglądają w social mediach, często jest nieprawdziwe, że to jest nierealny wygląd, ale występuje pewnego rodzaju podwójność, czyli wiem, że ta twarz jest wyretuszowana, ale chcę mieć taką cerę.
Wiem, że to ciało jest wyretuszowane, ale chcę tak wyglądać. Czyli pomimo tej świadomości i tak pojawia się to pragnienie, żeby w ten sposób wyglądać. Bardzo ciekawa też tutaj informacja, że 27% młodych osób, kiedy przegląda media społecznościowe, czuje presję, żeby poprawić swój wygląd, żeby wyglądać inaczej niż wygląda. Jeśli chodzi o zadowolenie z wyglądu, to swój wygląd ocenia raczej dobrze ponad 60% dziewczynek i ponad 70% chłopców. Natomiast wśród osób, które są niezadowolone ze swojego ciała, więcej jest dziewczynek, a ogółem 17% nastolatków nie jest zadowolonych z tego, jak wygląda ze swojego ciała. Dziewczynki są też o wiele bardziej krytyczne, jeżeli chodzi o poszczególne części swojego ciała. I tak na przykład, jeżeli chodzi, szczególnie to jest widoczne, jeżeli chodzi o uda. Tutaj 23% dziewczynek jest niezadowolonych i ma negatywne odczucia wobec swoich ud i tylko 9, tylko bądź aż 9% chłopców. Jeżeli chodzi o te trudne emocje związane z ciałem, to proszę zobaczyć, 9% nienawidzi swojego ciała. To jest naprawdę bardzo dużo. Mówimy o uczuciach nienawiści wobec tego, jak wyglądam wobec swojego ciała, wobec tego, jaka jestem. Bardziej normalnie, czyli tak jak jest promowane, chciałoby wyglądać ponad 20%. To są bardzo niepokojące dane i potrzeba tutaj działań, które mogłyby być w pewien sposób im przeciwdziałać. I ta odpowiedzialność jest po naszej stronie, po stronie dorosłych. To, co my możemy zrobić, to zadbać o edukację i taką uczyć młodych ludzi krytycznie analizować media, które konsumują. I badania pokazują, że szkolenia, że warsztaty dotyczące takiego rozbrajania tych wzorców, z którymi młodzi ludzie mają styczność w sieci, pokazujące mechanizmy i pokazujące, jak to na nas wpływa, kiedy mamy kontakt z takimi treściami, są bardzo skuteczne. Natomiast ich skuteczność maleje, kiedy przeprowadzamy te warsztaty i szkolenia wśród licealistek bądź studentek. Prawdopodobnie dlatego, że ta internalizacja, że uwewnętrznione wzorce są po prostu już bardzo silne. Dlatego potrzebujemy zaczynać jak najwcześniej i już z małymi dziećmi rozmawiać o ich poczuciu ciała i uczyć je, jak czytać to, z czym mają kontakt w social mediach. Potrzebujemy zadbać również o dostęp do różnorodnych treści. Taka symboliczna anihilacja, w której osoby, które wyglądają inaczej niż to, co jest promowane w mainstreamie, niejako znikają z mediów, czyli w ogóle nie widzimy reprezentacji pewnych grup ludzi. Temu potrzebujemy przeciwdziałać i Pokazywać młodym ludziom, dlatego że oni też mogą naturalnie w swojej bańce nie trafiać na takie treści, pokazywać im różne osoby, które różnie wyglądają, ale też robią różne rzeczy, czyli to skupienie na wyglądzie, nie tylko chodzi o to, żeby nie skupiać się na ładnym wyglądzie, ale o to, żeby nie skupiać się na wyglądzie w ogóle, czyli pokazywać osoby, które też realizują się na różne sposoby, a nie tylko poprzez wygląd. Rodzina jako przestrzeń, w której uczymy się o sobie i o ciele i uczymy się podejścia do ciała. Bądźmy uważni na to, co jako dorośli mówimy o sobie, na takie momenty, w których mówimy, a nie, nie rób mi zdjęcia, bo ja teraz brzydko wyglądam. O, muszę przygotować się do lata, bo nie wyjdę na plażę. To są takie czasem komunikaty, których nawet nie zauważamy, ale które też budują szczególną atmosferę wkoło ciała i wkoło tego, że to ciało musi jakoś wyglądać, żeby można było je zaprezentować na plaży, albo muszę jakoś wyglądać, żeby można mi było zrobić zdjęcie. To jest niezwykle ważne, żeby o to zadbać. Ta atmosfera dotyczy również różnych słów, krytyki wobec tego, jak wyglądają dzieci, ale też nawet takich pozawerbalnych sygnałów typu podniesione brwi, kiedy ktoś sięga po drugą porcję deseru, czy jakieś spojrzenie krytyczne, czy nawet komentarz, który nam może się wydawać taki neutralny, ale jednak koncentruje uwagę na ciele dziecka w taki negatywny sposób. No i bardzo ważne, żebyśmy zadbali o to, żeby czuć swoje ciała zamiast na nie patrzeć. Zachęcam do takiego eksperymentu, którego można wykonać właściwie w każdej chwili, żeby zastanowić się, czy ja się czuję tak, jak się czuję, czy czuję się tak, jak wyglądam, bo często czujemy się dobrze, ale spojrzymy w lustro i widzimy coś, co nam się nie podoba i wtedy nasze samopoczucie spada i zaczynamy myśleć o sobie krytycznie. I na koniec chciałabym z Państwem podzielić się takim cytatem Roxane Gay z książki Głód. Wierzę, że potrzebne są nam szersze definicje urody, takie, które uwzględnią zróżnicowane typy ciał. Uważam za niezwykle ważne to, żeby ludzie mogli czuć się dobrze we własnych ciałach, bez potrzeby zmieniania w nich wszystkiego. Chcę być przekonana, że moja wartość jako istoty ludzkiej nie wynika z mojego rozmiaru ani wyglądu. Zadbajmy o to, zastanówmy się, jak możemy to zrobić, żeby młodzi ludzie nabrali tego przekonania, że ich wartość wynika z zupełnie czegoś innego niż z tego, jak wyglądają. Te badania są początkiem naszej pracy nad działaniami profilaktycznymi i kampanią, z którą podzielimy się z Państwem w grudniu. Dziękuję bardzo.
Zacytuję pana Zbigniewa: bardzo zaangażowana i ciekawa narracja prelegentki. Zdecydowanie się z tym zgadzam. Myślę, że wielu z państwa również. Bardzo ci dziękuję za tę prezentację. Nie sposób przytoczyć, bo nie mamy na to czasu niestety, wszystkich komentarzy, które się pojawiły, ale może kilka. Pani Elżbieta, przerażająca wizja młodego pokolenia. Właśnie sobie myślę, jak przerażająco trudne jest dorastanie w dzisiejszych czasach, to pisze pani Agnieszka, ale też wiele osób zwraca uwagę na rolę dorosłych. Z jednej strony na to, jak to właśnie dorośli, jak my modelujemy te zachowania, masz rację, pisze pani Elżbieta, dorośli modelują tyle rzeczy, które później widać u dzieci. Wiele tych komentarzy jest o dorosłych. Dorosłych, którzy modelują negatywnie, ale też dorosłych, o tej roli dorosłych, czyli o tym pozytywnym modelowaniu. Ja się zastanawiam, moja 10-letnia córka kilka dni temu mówiła mi o tym, że w jej klasie takim popularnym tematem są operacje plastyczne. Zdziwiłem się, chociaż nie tak bardzo, bo już niewiele mnie dziwi wobec tego, że w internecie wiadomo, te treści się pojawiały. Tutaj inspiracją były losy ekipy Friza, którą dzieci obserwują, a konkretnie Wersow, czyli popularnej youtuberki, która o tych operacjach, o tej ingerowaniu w swoje ciało pisze. Dzieci to obserwują i pytanie tutaj do ciebie, jak z tymi młodszymi dziećmi, które w zasadzie nie powinny korzystać z mediów społecznościowych, ale wiadomo, że korzystają, jak z nimi o tym rozmawiać? Czy koncentrować tą naszą energię rodzicielską na tym, żeby nie miały dostępu do tych treści, czy może przeciwnie, pogodzić się z tym, że jednak mają, ale właśnie rozmawiać o tej ciało pozytywności, o wszystkim tym, o czym mówiłaś.
Może zacznę od tego, że dziękuję panu Zbigniewowi oraz mam do państwa taki apel, nie bądźmy przerażeni, bo naprawdę jako dorośli mamy bardzo dużą moc zmieniania świata i możemy i mamy też bardzo duży wpływ i rozmawiajmy o ciałopozytywności od zawsze z naszymi dziećmi. Zadbajmy o to, nie oszukujmy się, że te wzorce z internetu, jeżeli nawet dzieci nie mają Instagrama na swoim telefonie, no to że te wzorce z internetu do nich nie przenikają, dlatego że dzieci funkcjonują w środowisku i to środowisko jest nasycone tymi przekazami. Naprawdę nie da się dziecka od tego odseparować, ale też nie ma to sensu. O wiele lepiej jest budować wewnętrzne poczucie wartości dziecka na świadomości dotyczącej tego, jak wygląda świat i co w związku z tym możemy robić. Że ciało to nie jest tylko seksowny wygląd, że ciało to nie jest to, że w tym mi jest ładnie, a w tym jest mi brzydko, że ciało to na przykład sprawność, że ciało to przyjemność, że ciało to Nogi, które mogą biegać albo jeździć na rowerze. I że takie podejście do ciała w domu, cieszenie się ciałem, nie marginalizowanie tego ciała, to jest to, na czym powinniśmy skupić swoją uwagę.
Mhm. Czyli właśnie to modelowanie może być negatywne, ale może być pozytywne i zadbajmy faktycznie o to jako rodzice, jako edukatorzy, żeby tak było. Bardzo dziękuję Ci za prezentację.
Dziękuję również i dziękuję Państwu za uwagę.